To po co są teraz kamery?
Rusz się. Nie stój tak, idź tam.
The fuck! Czemu się nie zgadza, jak się zgadza? Tam? Tam.
No tak, wiesz, o co chodzi. <laughs>
To.
Dobra, czekaj. Jedziemy.
Co? A, to. No i co?
No przez portal przejdź jeszcze raz, wciśnij guzik!
A. To.
Idziesz?
Już. A weź... Zabierz to. A dobra.
Nie zgniotę cię, bo to jest zbyt...
Właśnie ja tak myślałem, że może być, że od razu się podniesie.
Póki co! <laughs> Nie... To póki co.
I będzie dupa.
<laughs> Żegnaj!
Nie!
Żegnaj, Leslie! Żegnaj!
Ogrze. Nie! <laughs> Niezręczna sytuacja.
<laughs> Żegnaj, panie Boula, Tom. <laughs>
A, możesz też to zrobić.
Ojej.
Nie pomyślałem.
No to dalej, baby.
Mądrze.
Ej, ale to jest klimatycznie, ja kocham takie lokacje w tej grze. Ej, pamiętasz?
Czekaj, tam coś...
Popcorny robimy i płytkę mamy. Guzik.
Wat?
No, co to było?
Portal po prostu postaw. Dawaj, na 3-4. Na 3-4.
No dawaj.
Niezręczna sytuacja.
<laughs>
<laughs> Dobra, jestem.
Ej, jak ty... Nie ma, nieważne. Gdzie jest płyta?
<laughs>
Mamy tutaj pirackiego Wolfensteina 3D.
Wolfenstein.
Idziemy. No weź go niżej postaw. No, halo. Aha, dobra.
<laughs> Ty i ten twój Wolfenstein 3D.
Wolfenstein naprzód.
To porno! A co zrobiła?
Twierdzi, że mieliśmy szósty poziom, jak nie mieliśmy. Aha, program Exe przestał działać. Kocham portala.
Naprawdę? Kurde mać.
Weź go wyprostuj.
Dobrze było!
Nie było!
Strzelaj! Dobrze?
Chyba.
Nieprawda. Musisz nad moim postawić. A ja nad twoim.
Jest? Jest chyba.
Przez 3 przelatuję teraz.
Nie, przez wszystkie przeleciałeś.
Nie. Nie przeleciałem przez czerwony.
Jak to nie? Przecież skakujesz, patrz. Skakujesz ten.
A, teraz tak.
Widzisz. No i co? Gdzie mój achievement?
Nie wiem. Odsuń się.
Oszuści! No przesuń dupę, ja chcę achievement. Dziwnie się czuję, tak spadając w kółko.
A wyobraź sobie, jak ja się czuję, kiedy na to patrzę.
Aha.
Nie no, przelatuję.
Ty, czyli twoim tokiem myślenia masz się wypieprzyć na sufit.
Właśnie nie. Mam normalnie tak lecieć.
No i?
Postaw tu swoje i tu swoje.
Którą wybierasz?
I teraz jak ja lecę, to masz postawić na suficie.
Nad twoim?
Nad twoim, żebym ja przeleciał przy swój. Wybił się o tako, żebym w górę leciał, nie? I wtedy o tako. Ja.
Czyli ja mam zrobić nad twoim czerwonym.
Na to wychodzi.
Mój... ten. Oj.
A, czekaj, to jeszcze. Nie teraz! Jak będę o tako latał!
No, o to chodzi.
No tutaj masz postawić. Tu.
Czekaj, wyprostujmy te portale, bo są krzywe. Daj tu portal.
Gdzie?
No, pomiędzy mój, nie?
Nie poszło. Dawaj, to.
O. Powiedzmy, że jest prosto.
Nie, czekaj, to będę musiał najpierw...
Czekaj.
Dobrze było. Najlepiej jest, jak są o tako. W takim rodzaju.
To tak, ale tutaj jest więcej miejsca na wszystkie, patrz.
Kooperacja mąch.
<laughs> Dawaj tu.
To gdzie teraz ja mam postawić tamten?
Ja mam dać na twój żółty. Jak będziesz sobie latał. Tak, w ten sposób. A ty później masz gdzieś walnąć portal, nie? Chyba. Nie wiem, tu? Jądę. <laughs> Podasz w ten.
Co?
Co ty zrobiłeś?
Ja mam nie lecieć o tako podskakiwać, tylko ty musisz...
Może pod tobą stawić portal?
O! Było dobrze!
<laughs>
Dobra! Mam! Jeszcze raz.
Brawo.
Tylko ja pod tobą teraz muszę postawić. Tak, żebyś przeleciał.
Czekaj, wpadam w twój, spadam z góry, stawiam swój i wypadam ze swojego i wpadam w swój i znowu mam stawić inny?
Mniej więcej.
Czekaj.
Dobrze było, tylko walnąłeś dupą w ścianę.
Jesteśmy coś takiego. I ja pod sobą jak spadam mam skłaść...
Nie, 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 nie. Wybijesz się w górę i stawiasz na górze. Bo wtedy miałeś wystarczająco dużo Miałeś wystarczająco dużo pędu.
To ja tam wypadnę? Tak? A no w sumie rację, tylko że ja walnąłem. Czyli na górze stawiam niebieski.
Odsuń się, tutaj. Postawię tu, dobra. Masz to?
Nie?
I dupa. Czemu postawiłeś swój? Ja miałem postawić.
No wiem, ale... Głupie przyzwyczajenie.
Czekaj, bo ty stawiasz ten niebieski i ja za każdym razem muszę gdzieś indziej żółty postawić.
<laughs>
Tu. Dobra.
Niech będzie tu może.
No to gdzie mam w końcu postawić? To! Tu! Dobra.
No dawaj. Jak ja wypadnę z tego czerwonego, to gdzie ja wypadnę?
Miej to w dupie do portalu.
<laughs> Ej, coś nie poszło.
Dawaj, wskakuj. Nie, wskakuj, po prostu. Nie, co my mieliśmy osiągnąć? Czemu twój jest na górze, a nie na dole?
<laughs> Musisz mieć harmonię między portalem a portalem.
Masz postawić niebieski tu.
Proszę. <laughs>
Nie, ja miałem postawić.
Ja wiem!
Powiedz, że to masz.
Jest, mam!
Jest?
Tak.
Jest! No to teraz jeszcze raz odwrotnie.
Cyrk na 4 portale.
Boże!
Cyrk na 4 portale. Kolego!
Nie to miało być!
Kute!
Kute!
Kute. Dobra. Ty robisz pierwszy? Nie, ja robię pierwszy, ty później.
Ja mam robić? Jest!
Masz?
Odblokowano osiągnięcie cyrk na 4 portale!
Bardzo
Jest!
Ale geniusze z nas, przyjacielu! Kute!
Kute!
To przesuń dupę.
<laughs> Już mi lepiej.
<laughs> No nie! Wywaliło mnie!
Co?
Nie?
Czekaj. Aha, no dobra. Czyli gdzie teraz mam postawić?
Wywaliło mi portal.
Gdzieś jest wszechświat, gdzie nie wywala nam portala 2.
Tak, gdzieś to jest. Gdzie portal działa dobrze i jest Team Fortress 4. Ja ci powiem kiedy.
To nie wiem, nie mam...
Dawaj, teraz.
O, o.
I was given too much empathy with human suffering.
Zgadnij, co się stało.
Co? Nie, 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 litości!
No nie!
Zuku gra w Portal 2, no na pewno, jestem pewien, że tak. Za co?
<laughs> Nienawidzę tej gry. Ale co ma do tego węgiel, lol. I internet.
Gra teraz... Nie! Znowu ci skraszowało?
<laughs> Tak.
Mhm.
Wywaliło mi portala.
Czemu tak stoisz? Rusz się!
<laughs>
Rusz się! Zuku gra w Portal 2! O nie!
A zaproś.
Przed samą platformą! Czekaj, zaproś... Nie!
Suffering, but I overcame my handicap.
Dobrze. Nie, ja muszę tam portal postawić!
That's a
<laughs>
Naprzód!
Ej, jak to zrobiłeś? That Juken!
Nie ma czasu do stracenia!
Dawaj.
Bo skraszuję, bierz od razu kostkę.
Szybciorem, misiorem.
Nie, ty nie leć! Mogłeś zrobić... A dobra, leć. Nie, mogłeś od razu przejść. To ja teraz przejdę.
No idź. Misiorem, szybciej.
Uuu, god damn it!
O, god damn, <laughs> to by tu pasowało, nie sądzisz?
<laughs> Oh, god damn it!
O, god damn it.
Postawię portal!
<laughs> Proszę.
Wszystko od początku.
O, god damn it. <laughs> I ten krzyk, no, ja muszę to posłuchać, myśli.
Zaraz.
O, god damn it.
Dobra.
<laughs>
Oh, god damn it! Nie! Co? Ty paruwo! Czemu naciskasz guzik?
O Boże. Teraz. Czemu?
Tylko nie teraz. I teraz! Masz drugą!
Nie, ty idziesz.
Dawaj!
Nie.
To dawaj portal! Ale ja miałem już normalnie!
Dawaj. Nie, ja tam muszę iść.
Masz stać! To już mój koniec, kolego!
O, god damn it. <laughs> Bierz tą kostkę.
Wycofuję się!
Głąbie kostka. Nie. Nie.
Ty ładnie!
I can't decide which is my favorite. The crushers for crushing
Jezu.
Dawaj!
me, or the reassembly
Na platformę!